Siemaneczko ziomeczki, w dzisiejszym odcinku zobaczycie kilka dekoracji, jaki, a raczej kilka mebli, jakich można zrobić sobie do domu. Więc, żeby zrobić pierwszą dekorację, potrzebujemy tylko beczek i trapdorów. To więc robimy tak cztery be- beczki, tutaj też cztery i następnie tak. Jak złapiemy środek, to tutaj i tutaj w tą stronę trapdory, następnie tutaj i tutaj w tą stronę trapdory. I żeby nie było jeszcze tragicznie, to dajemy tak i tak. I ogólnie to jest taka szafa, jako pierwsza dekoracja. No i na przykład możemy wstawić to, możemy dać parę świeczek. A więc do drugiej dekoracji możemy sobie zrobić na przykład jakąś kanapę. Dajemy następnie tutaj tak, takie beczki, jako taki stolik. I następnie robimy miejsce na telewizor. Powiedzmy, że gdzieś dalej, to oddalimy. Robimy sobie taki stolik. Następnie tutaj dajemy czarną wełnę. Dajemy, o, na przykład taki obraz. Tutaj te dzbany będą imitowały głośniki. Więc tak, dzbany dajemy jako głośniki. Na nie oczywiście trapdory. Oczywiście z tyłu telewizor obudowujemy i oczywiście antenę trzeba zrobić. Anteny. O, i, i oto tak się oto prezentuje ten telewizor. A więc teraz jak zrobić poduszki do kanapy? Takie w trochę inny sposób, żeby nie były płaskie. Dajemy sobie na przykład tutaj ileś tam warstw śniegu. Patrzymy, żeby, trzeba to zrobić, żeby było odpowiednio. Następnie tak, dajemy na to czapkę, w sensie na armor stand dajemy czapkę. Następnie tutaj też tak samo, tylko trzeba, oczywiście trzeba to odpowiednio, wiadomo, zrobić, żeby... O, tutaj jeszcze chyba jedną warstwę śniegu dodajemy więcej. Tak, jedną, mm, powiedzmy, że, powiedzmy, że, zobaczymy jak będzie, no, powiedzmy, że tak. Następnie tłokiem przestawiamy to tutaj, drugim tłokiem przestawiamy to tutaj. <laughs> Oczywiście poprzednie dekoracje, oczywiście dajemy tutaj tłoki. I proszę bardzo, mamy pięknie, mamy poduszki tutaj zrobione. Oczywiście możemy to przefarbować i możemy jeszcze zrobić coś ciekawszego. Na przykład możemy zrobić takie coś i dajemy tutaj na przykład armor standy, co nie? Dajemy im czapki. Tak samo możemy dać na przykład tutaj, o, i to będzie chyba nawet lepsze. I o. A więc, jak już widzicie, tutaj można zrobić też do tych, do tych, jak, w sensie jak widać, można zrobić tutaj też poduszki do tej kanapy. A więc tak, na początku dajemy tutaj tak beczki, łóżka, następnie tutaj schody. Tutaj wiadomo, dajemy tak, dajemy schody. Następnie tutaj schodki, schodki, takie coś.
Wiadomo, tutaj, tutaj na te nie dajemy trapdoorów, ale tutaj dajemy. I tutaj w tym miejscu dajemy banery. O. Chociaż tu nie musimy. Na przykład można zobaczyć, jak się w tym fajnie śpi. Jak to zrobić? Oczywiście tak. Najpierw układamy tutaj gniazda szerszeni. Później takie na przemian te półki, te nowe i te stare. A więc tak, jak już ustawimy coś takiego, to dajemy coś takiego. Następnie tak. Tutaj chyba tak, tak. I tak, w sensie na dół, do góry i na dół, tak schodki i mamy taką oto piękną szafę. A więc możemy tutaj sobie jeszcze jakiś stolik walnąć. A więc to jest taki prosty stolik. Te takie nowe cegiełki, dywan na to. Następna dekoracja jest bardzo prosta, jest w sumie banalna. A więc tak, kładziemy taki dzbanek, następnie kładziemy doniczkę, bambusa i takie liście. I mamy taki piękny kwiatek. Kolejną dekoracją jest po prostu, to, to, to są takie tłoki po prostu. Jak je zrobić? Po prostu na suficie kładziecie dozownik. Mm, następnie dajecie na odpowiednim poziomie dzban. Dajecie tutaj tego piorunochron i tutaj. I tak wyglądają. I na przykład możecie dać tutaj coś w ramkach na przedmiot, że niby coś tutaj jest stworzone. I na przykład możecie pod to jeszcze dać w ramkach na przedmiot na przykład tak. Tutaj na przykład jakiś dzban, a tutaj na przykład taki scrap, że niby, że niby te, to są tłoki, które to tłuką. I to, i to jest właśnie takie, tak, to jest właśnie takie przemysłowe trochę. A więc kolejną dekoracją będzie oto takie pianino. Zanim wam pokażę, jak to zrobić, to, bo, to powiem, kto po prostu zrobił. Bodajże tak się nazywa osoba, a raczej kanał osoby, z której poradnika to było tak, bo to jest jedyna rzecz, którą robię z poradnika. Reszta jest oryginalna, ale to jest nieoryginalne i wolę po prostu powiedzieć. Chyba w opisie dam linka do tego. Pierwsze, co musimy zrobić, to wziąć sobie, wykopać dziurę, dać tam tłokik i następnie tak. I tak. Będziemy potrzebowali osiem armor standów i osiem głów smoka, żeby to takie pianino zrobić. Jestem głupi, ale okej. Zagłu... Aha. Pamiętajcie, od razu trzeba dawać ten smokom głowy, żeby nie było później z tym problemu. Tak to normalnie dawaliśmy, a teraz musimy dać tłok, blok, yy, no i do dispensera oczywiście odpalamy go, dajemy głowę, dajemy tak, tłok niszczymy, to niszczymy, następnie kolejny tłok, co nie, jak mamy już ostatni, to ostat-, przy ostatnim bierzemy tak i w drugą stronę to pchamy, po prostu i po prostu wybaczcie, ja po prostu tak zawsze coś źle zrobię. Następnie odpalamy te tłoki, niszczymy te tłoki, najpierw tłoki, a potem czerwone bloki, w sensie bloki czerwonego proszku, bo bez tego po prostu, no, Się cofnął te stojaki, a o to nam nie chodzi przecież. A więc dobra, i tutaj dajemy takie klapy. Następnie tutaj dajemy takie na trzy wysokości. Tutaj na to dajemy to. No po prostu takie coś. I teraz jakieś ciemne drewno, typu na przykład ten świerk, świerkowe. A więc tak, bierzemy ten cegł, cegłowy wzór. Dajemy takie po prostu banery. Okej. Więc następną rzeczą, jaką z-, pokażę wam jak zrobić, będzie stół do tak zwanego tenisa stołowego. Tak, a więc tak, dajemy tutaj takie coś. Mogą, możecie użyć endrodów. Zamiast łańcuchów możecie użyć jakichś murków. Nie ma chyba kwarcowych murków, nie wiem. Może powiedzmy, że użyję endrodów. Możecie użyć jakichkolwiek murków chcecie. I następnie tak. Aha, tabliczki dajecie, co nie, tabliczki. Następnie tutaj znowu te. To, następnie endrody i pokrywamy to dywanami. No i oto mamy gotowy stół do ping-ponga i to jest właściwie ta, to jest właściwie ta dekoracja. Pierwsza, a jak już mamy tutaj, robimy na przykład takie miejsce, na przykład czy to jakieś miejsce do zabaw, czy inne, przydałaby się szafa grająca. To tak, jukebox, następnie tutaj takie drewno po trapdorze, co nie, na bokach, tutaj takie coś i tutaj jakąś płytę, co nie, że niby jest trapdoor. Najpierw taki prosty stolik, co nie, powiedzmy. Dajemy tutaj na przykład, na ile wysokości? Dobra, na trzy. No i powiedzmy, że taka altanka prosta, gotowa. No i dodajemy la-, latarnię. Proszę, mamy taką oto piękną altankę. Jeżeli ktoś na przykład nie podobają się komuś takie po prostu trapdory, to może, to może po prostu użyć zwykłych takich na przykład desek i, i takie zrobić, ale moim zdaniem jest ciekawsze to, to, to po prostu, po prostu jest to, co, to, co tutaj jest ciekawsze, po prostu jest ciekawsze. Zaprosiliście sąsiada, no teraz jak zrobić mu fajne krzesło? A więc tak, piła i cztery trapdory. A więc jak już mamy naszą altankę jakąś, to pewnie ktoś powie, że chce grilla. No to jak go zrobić? A więc tak, ogniska, lumy, dajemy tutaj kraty, na to żelazne półpłytki. No i bodajże takie coś. Aha, jeszcze tutaj możemy dać na tą kratę te, jak to się nazywa? Możemy dać na to płytkę naciskową. Dobra, a więc teraz pokażę wam, jak zrobić taką średniowieczną dekorację, jaką jest średniowieczny klop. A więc tak, robimy, dajemy trzy, trzy takie trapdory z jednej i z drugiej strony.
Otwieramy je następnie. Jak już je otworzymy, to dajemy trapdory z tej strony. Ups. A więc podzol tutaj dajemy. Bierzemy następnie, dajemy tutaj drzwi. Powiedzmy, że tak. I teraz trzeba zrobić dach. Dach jest bardzo banalny. Dajemy tutaj tak. Półpłytki na to, a czyli od, do tego dajemy półpłytki, na to dajemy... Tu są, to są półpłytki. Przepraszam. Pomyliłem półpłytki z klapami, ale to chyba nie ma, to chyba nic nie szkodzi. I okej. I dajemy tak. Możecie zrobić jeszcze to wyższe, ale proszę bardzo, zapomniałem, że trzeba dać klapę od kibla. No i proszę. Mamy tutaj piękny wychodek. Dobra, i tym oto akcentem kończę ten bardzo, w sumie myślę, że krótki odcinek, w którym pokazałem wam, jak zrobić kilka dekoracji. Trzymajcie się ciepło. Cześć!